No, no więc tak. Polsko-Węgry. Niestety nadal nie nagrywam w Pucku, bo... Bo... No myślałam, że dzisiaj ten, że dzisiaj rano pojadę, ale jednak dopiero... Co? Holandia mi zjadła wasala, We Belgię. We, tak nie można. Nie można mi zjadać wasala, zakaz. Zapomniałam się przygotować do wojny, więc zaraz wracam. Wietnam i Egipt mi wywiedzieli wojnę, nie wiem po co, więc podpiszę z nimi natychmiastowo pokój, bo nie chcę z nimi walczyć. I, i to jest po prostu ten. Ja nie będę z nimi walczyć, nie ma po co. Po co ja mam atakować jakiś Wietnam i Egipt, Boże. Co oni mi takiego... Co, co im takiego zrobiłem, że mnie w ogóle zaatakowali? Nie, nie rozumiem. Jestem już przygotowany na wojnę, a więc... Żegnaj, Holandio. Mogłem wezwać Turcję i wolne miasto Bruksela, ale nie chce mi się walczyć na solo. O nie, ile mają... O Jezu, o Jezu, o Jezu. No to już... To już sobie nie poradzimy w ogóle. Oni mają tyle wojska, taką armię, że sobie najwyżej poradzimy ze szczęścia. Będziemy mieli więcej szczęścia niż oni. Ta, atakuj mi Oldenburg, chociaż i tak. U. O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu. Jakie robaki. Będą mi się teraz w Bremę ciągle tylko.
Dobra, to ty jedziesz na Utrecht, ty tutaj. Ty się też rozdzielasz. Co to było? Nie wiem, coś... Nie wiem, co się stało. Bo... O Jezu, o Jezu, ale teraz... Ból straszny. Nie! Nie, już tu wjechali. jedenastą... Ile oni mają wojska? Ty idziesz na Brugię. Dlaczego Malta mi wypowiedziała? To jest bezsens, naprawdę. Dlaczego Malta mi wypowiedziała wojnę, jak ja, jak ja po pierwsze nie chcę mieć, nie chcę mieć z żadnym państwem typu Malta wojny, a po drugie to jest bez sensu. Jak może mnie taki mały kraj zaatakować? No po prostu to jest samobójstwo. Nie, on chciał się zabić, czy co? Nie wiem, to, to jest jakieś dziwne po prostu. Ale mi się nie chce akurat jakieś Malty atakować, ja jestem zajęty yy, Holandią. No, się rozdzielił cwaniaczek, ale... Ale rozdzielanie to jest, to jest najlepszy sposób na pokonanie wroga, bo potem rekrutujesz jakieś wojsko i potem... I potem bum, cyk, cyk, już masz, już masz sto procent war score'a potem. Dobra, tutaj się wstrzymam, bo tu mają jakieś wojska, jakieś duże pewnie. No i obrońmy Dortmund, obrońmy Dortmund, Bielefeld, Białe Pole, po niemiecku chyba. A ty stoisz, stoisz. Do Luksemburga już nie wiedziesz, Holendrze mój drogi.
No i w dzisiejszym odcinku zajmiemy się tylko wojną Salady, bo ten odcinek... Jezu, ja miałem tam dziesięć, dziewięć tysięcy wojska, a ja nawet... Patrzcie, dziewięć tysięcy, trzy tysiące... Boże, siedem tysięcy jeszcze tutaj. Dlaczego ja tego wojska nie wziąłem? Wtedy z Holendrami bym miał... Bym wygrał po prostu. Bym wygrał bez żadnych problemów, a tak to mi się rozdzielają na małe części. Ja to nie zawsze myślę. Nie zawsze myślę i... Nie wychodzi to na dobre, ale przynajmniej oszczędziliśmy to wojsko, więc jest spoko. Przyda nam się na kolejne walki, ale niestety nadal wylewają się nam tutaj. Logika A C. Jeszcze Groningen i te za zajęte w cudzysłowie prowincje im zostały. No i teraz będą uciekać. Jezu. Robaczyska jedne. A mi się nie chce tutaj rekrutować. Już za dużo populacji zjadłem. Dobra. Pisujemy z nimi. Belgia. I resztę wezmę na siebie. Ups, ups, ups. Czekajcie. Niestety odłączyła mi się słuchawka przez chwilę, bo, bo możecie nie słyszeć gry teraz, dźwięku z gry, także... No, to było na tyle. Widzimy się już yy, w środę, także... Pa!